Miejsce szóste. Bentley Bentayga.
Czy jest ładny? Ocencie sami. Moim zdaniem troszeczkę mu do ideału motoryzacyjnego brakuje, ale bez wątpienia jest samochodem tak luksusowym jak żaden inny S U V. Drewno, elektronika, współczesne systemy wspomagające jazdę, ułatwiające także jazdę w terenie. Przecież Bentley pokazało nam nawet zdjęcia z pustyni, że ten samochód jest w stanie pojechać po wydmach. Także ten samochód działa, istnieje.
W Europie widywany dosyć rzadko. Myślałem, że więcej y, egzemplarzy tego modelu będę widywał na ulicach, y, ale jest to auto inne niż wszystkie, jest ogromne.
Na ten samochód wszyscy czekali bardzo długo. Bentayga poruszył lawinę. Najdroższe marki, takie jak Rolls-Royce czy Lamborghini, musiały stworzyć konkurentów dla ogromnego Bentleya.
Bentayga to kolejne mocne wejście luksusowej marki w segment S U Wów. Coś, co wcześniej było nie do pomyślenia, wydarzyło się. Myślę, że ten samochód został stworzony głównie z myślą o szejkach, bo do mnie nie do końca trafia.
No wygląda jak wygląda, no ale to, to, to niektórzy twierdzą, że w tym samochodzie zawarta jest w zasadzie ta cała estetyczna kwintesencja y, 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 Anglii, Wielkiej Brytanii, prawda? Y, no być może.
Bentley Bentayga powstał na nowej platformie M Q B, tej samej, na której budowane jest Audi Q siedem. Dwunastocylindrowy silnik ma sześć litrów pojemności i rozwija sześćset siedem koni mechanicznych. Jest też diesel. Czterolitrowe V osiem oferuje prawie czterysta trzydzieści koni.
Ja przepraszam, ale jeżeli mam powiedzieć to, co myślę, to tak. Po pierwsze jest brzydki, po drugie jest drogi, po trzecie nie wiem, jak jeździ, bo nigdy w nim nie, nie miałem okazji zasiąść. Natomiast kojarzy mi się z tym, nie wiem, czy pamiętacie, była kiedyś dawno temu taka reklama Peugeot dwieście sześć, jak gdzieś daleko na Dalekim Wschodzie obijali któryś z samochodów, żeby nagle powstała piękna dwieście sześć. To tak mi się właśnie ten samochód kojarzy, że wzięli Audi Q siedem i go tak obijali o różne tam rzeczy, a tu słoń przysiadł, a tu w jakąś ścianę, gdzieś tam poprawiali go i nagle powstał Bentley.
Bentayga to samochód dla wszystkich, którzy Audi Q siedem czy Mercedesa G L uważali za zbyt mało prestiżowe. Teraz mają wszystko to, co do tej pory oferował jedynie Mulsanne i Continental.